Śląsk stawia przed swoimi koszykarzami jasny cel – awansować do play-off z siódmego miejsca. Zdają sobie z tego sprawę i zawodnicy, i sztab trenerski. Wrocławianie z trzymeczowego tournée chcą przywieźć komplet sześciu punktów. Jedną trzecią zadania wykonali, teraz czas na Polpharmę.
Cel jest cały czas ten sam, więc jest to oczywiste, że, że jedziemy tam po to, żeby to spotkanie rozstrzygnąć na swoją korzyść. Nie możemy gubić punktów w tej rywalizacji, jeżeli chcemy być na tym siódmym miejscu, jeżeli chcemy grać w playoffach.
Śląsk od zmiany na stanowisku trenerskim prezentuje się bardzo dobrze, mimo w teorii osłabień kadrowych. Zespół jednak jest zespołem w dosłownym tego znaczeniu. O to nam chodzi, mówi skrzydłowy wrocławian Michał Gabiński.
Tak chcielibyśmy być postrzegani, Śląsk Wrocław jako drużyna, jako monolit i jeżeli udałoby nam się grać właśnie zespołowo w ataku, bo w atak, ataku nie mamy problemu i w obronie, to wtedy na pewno wynik będzie, będzie korzystny. No, interesują nas tylko zwycięstwa.
Trener jasno określa, że nie ma w jego drużynie ważnych i ważniejszych. Takie podejście buduje świetną atmosferę.
Wszyscy zawodnicy są ważni w drużynie, czy to nie każdy może w każdym meczu funkcjonuje w jakiś sposób szczególny, ale wszyscy są ważni, bo ważny jest trening, bo ważna jest cała drużyna, bo ważne jest to, żeby każdy zawodnik, tak jak pan powiedział, wszedł i coś wniósł. Na pewno siłą tego, tego zespołu powinna być zespołowość, rotacja w tym, w tym zespole.
Mecz w Starogardzie z Polpharmą w sobotę, spotkanie w Gdyni z Asseco w poniedziałek. Awans w kieszeni to na pewno daje wrocławskim szczypiornistom duży komfort. Komfortu nie mają trenerzy Śląska. Kilku zawodników jest kontuzjowanych i wczorajszy trening musiał zostać odwołany.
Mamy problem troszeczkę kadrowy. Paru zawodników nam wyleciało, mówiąc kolokwialnie, ze składu. Bogumił Baran zerwał Achillesa, Arek Miszka ma kontuzję barku, Maciek Ściga jeszcze nie doszedł do siebie po kontuzji kostki, więc chcieliśmy dać troszeczkę z trenerem im wolne, trochę, żeby trochę nabrali siły, energii, no bo jednak w, w tą sobotę czeka nas daleki wyjazd i ciężki mecz.
Szkoleniowcy jednak nie obawiają się mocno ostatnich meczów. Mimo kontuzji wrocławianie z rywalami powinni sobie radzić. Po to jest szeroka kadra w zespole.
Myślę, że mamy taki potencjał zespołu, że nawet gdy zabraknie dwóch, trzech podstawowych zawodników, to i tak ci zawodnicy powinni sobie poradzić w, na wyjazdowych meczach, u siebie tym bardziej. No zobaczymy, czas pokaże. Myślę, że pojedziemy teraz do tego Tarnowa i przywieziemy dwa punkty.
Choć Śląsk jest zdecydowanym faworytem, trenerzy mają szacunek dla rywala. Tarnów nie raz i nie dwa pokazywał, że potrafi wygrywać z teoretycznie silniejszym przeciwnikiem.
Wyjazd to jest wyjazd.
Tarnów ostatnio wygrał z Kaliszem u siebie, więc myślę, że mają jakiś tam potencjał, chcą walczyć do końca, mają też ambicje, żeby utrzymać się w tej lidze, więc zrobią wszystko, żeby z nami ten mecz nie przegrać. Przynajmniej będą walczyć, a to już jest dużo, żeby zagrozić nam w tym, żeby po prostu wygrać ten mecz, bo jednak czterysta kilometrów robi swoje.
Śląsk już jest w Superlidze, to wiemy. Trwają prace związane z planowaniem budżetu i budową nowej drużyny.
Chcemy to wszystko podopinać, chcemy, żeby wszystko w przyszłym sezonie ruszyło godnie, zgodnie z planem i, i żeby miało to w sumie dobre podwaliny ku temu, żeby przede wszystkim utrzymać się i grać w przyszłości o jakieś cele wyższe w Superlidze. Nie ukrywajmy, że jednak między pierwszą ligą a Superligą jest wielka przepaść i na pewno trzeba się wzmacniać, na pewno trzeba rozglądać się za zawodnikami, którzy mieli przeszłość lub mają teraźniejszość, tera, teraz, w tym momencie grają w Superlidze, bo bez tego się nie, nie da. No, zawodnicy muszą być ograni, muszą wiedzieć, co robią na boisku i przede wszystkim muszą być pewni siebie.
Do końca sezonu pierwszej ligi zostały cztery kolejki. Koszykarze W K K powalczą w niedzielę o zajęcie czwartego miejsca po sezonie zasadniczym pierwszej ligi. Pozycja ta da im przewagę własnego parkietu w pierwszej rundzie play-off. Drużyna Pawła Turkiewicza po bardzo ważnym zwycięstwie na wyjeździe z M K S-em Dąbrowa Górnicza podejmie na koniec Stal Ostrów Wielkopolski. Początek spotkania o osiemnastej w hali A W F-u przy Stadionie Olimpijskim. Od czwartku do poniedziałku w hali Orbita potrwa turniej szermierczy Challenge Wratislavia. W zawodach bierze udział dwa tysiące dzieci z ponad trzydziestu krajów świata. Wrocław ma się czym chwalić, turniej przyciąga szermierzy z różnych zakątków globu. Co nas czeka w weekend? W sobotę powalczą floreciści, w niedzielę florecistki. Wszystko zakończy się zmaganiami w szabli w poniedziałek. Niedziela będzie należeć do hrabin. Przed nami otwarcie sezonu softballowego we Wrocławiu. Odbędzie się spotkanie towarzyskie między hrabinami a K S B Wrocław. Bejsboliści są już znani w kraju, softballistki dopiero raczkują. Będzie jednak co i kogo oglądać w akcji. Przewagę będą mieć debiutantki, bo mecz odbędzie się według reguł softballa. Spotkanie w niedzielę o godzinie trzynastej na stadionie A W F-u, wejście od ulicy Paderewskiego za kortami tenisowymi. Przed nami drugie spotkanie grupy i ty możesz zostać maratończykiem. Biegacze amatorzy szykują się do udziału w dwóch największych biegach miasta, czyli maratonie i nocnym półmaratonie. Wciąż do projektu można się zapisywać. W niedzielę uczestników czeka test Coopera. Polegać on będzie na ciągłym dwunastominutowym biegu. Test jest szeroko stosowany do badania wytrzymałości. Spotkanie w niedzielę o dziewiątej na pergoli Stadionu Olimpijskiego. W niedzielę w Parku Grabiszyńskim i w Parku Zachodnim odbędą się bezpłatne warsztaty Nordic Walking. Uczestnicy zajęć otrzymają na czas trwania treningu kije oraz zaproszenie na pierwszą lekcję do szkoły prowadzonej przez Acteam.
Prowadzone treningi to niezwykły spacer z kijami, mają one charakter przede wszystkim ogólnorozwojowy. Spotkanie w Parku Zachodnim o piętnastej, zbiórka po lewej stronie na parkingu przy hali Orbita. Spotkanie w Parku Grabiszyńskim wcześniej, bo w samo południe zbiórka na parkingu wzdłuż ulicy Racławickiej z tyłu Górki Skarbowców. Dla wrocławian był to kolejny test, dla zielonogórzan wielkie święto. Przed treningiem odbyła się bowiem prezentacja Falubazu. Do Zielonej Góry zjechali więc wszyscy żużlowcy, którzy w sezonie dwa tysiące czternastym bronić będą barw mistrzów Polski. Betard pojechał natomiast bez swoich liderów. Zabrakło Macieja Janowskiego, Troja Bachelora oraz Taja Woffindena. W drużynie ze stolicy Dolnego Śląska gościnnie wystąpił natomiast Grzegorz Walasek, który był najlepszy. Szkoda, że na dłużej nie zostanie w Betardzie, ma przecież kontrakt z Włókniarzem Częstochowa. Łącznie uzyskał aż dwanaście punktów. Cztery mniej zdobył Jurica Pawicz, a z siedmioma zmagania kończył Tomasz Jędrzejak. To plusy, minusów jest jednak też sporo. Słabo na zielonogórskim torze wypadli Zbigniew Suchecki i Patryk Malitowski, którzy łącznie zdobyli trzy punkty w dziewięciu biegach. W drużynie rywali błyszczeli przede wszystkim Piotr Protasiewicz i Kamil Adamczewski, którzy zaledwie w jednej gonitwie musieli uznać wyższość Sparty.